Cześć dziewczyny! W dniu naszego święta chcę złożyć każdej z Was serdeczne życzenia. Długo zastanawiałam się, czego mam Wam życzyć i myślę, że chyba przede wszystkim chcę Wam życzyć odwagi w realizowaniu swoich marzeń. Dlatego, że część ludzi, większość ludzi właściwie podchodzi do tematu marzeń tak, że a one tam sobie są, no i może się spełnią, może się nie spełnią, a wiemy o tym doskonale, że jeżeli tylko wytrwamy w wyznaczonym kierunku, wytrwamy w drodze do tego celu, będziemy systematycznie i konsekwentnie podejmować działania, no ale przede wszystkim będziemy miały odwagę zacząć realizować te marzenia, to one będą się spełniać. Mam dowód na to wokół siebie, znam kobiety, które realizują swoje marzenia, ja sama realizuję swoje marzenia i wiem, że Ty też możesz. Jesteś wspaniałą kobietą, pamiętaj o tym, pamiętaj o tym każdego dnia. Miej w sobie siłę, która będzie ci, będzie Cię napędzać w tym, żeby dążyć do takiego życia, jakie sobie wymarzyłaś. Nie czekaj na księcia z bajki, po prostu sama bądź swoim księciem i zacznij dążyć do takiego życia, jakie chcesz wieść. Życzę Ci raz jeszcze wszystkiego najlepszego, całego bukietu róż, fantastycznej imprezy, albo po prostu miłego wieczoru, jeżeli będziesz spędzać go dzisiaj w domu. Rozpieszczaj się każdego dnia i oczekuj tego, że Twoi bliscy, że mężczyźni, którzy będą Cię otaczali bądź Cię otaczają, też będą Cię rozpieszczać. Po to jesteśmy. Pozdrawiam Was serdecznie, udanej zabawy i wspaniałego dnia. Trzymajcie się!